Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku specjalnie dla Was poruszę trzy tematy. Znów będzie u mnie królować piłka nożna. Przede wszystkim będę Wam opowiadał o Santosie, Lewandowskim i także o Lechu Poznań. Rozpoczynam ten mój dzisiejszy odcinek od Fernando Santosa. Doskonale zdajecie sobie sprawę, że portugalski trener w ostatnim czasie jest u siebie w domu w Portugalii. Najprawdopodobniej ogląda tam spotkania polskich piłkarzy, którzy grają w Ekstraklasie i także w ligach zagranicznych, bo dzięki temu, że w dzisiejszych czasach jest masa tych różnych programów, więc selekcjoner nie musi jeździć po stadionach. Wystarczy, że będzie trochę tych spotkań, meczów oglądał z odtworzenia, tak jak robi to wielu kibiców, ale przede wszystkim, żeby mieć takie spostrzeżenia, takie ważne, bym powiedział, niuanse, no to bardzo dużo pracy wykonują jego asystenci. Asystenci właśnie ma od tego zaufanych tych portugalskich trenerów, którzy jeżdżą po właśnie tych zagranicznych ligach, czy także goszczą na meczach polskiej Ekstraklasy. Ostatnio nawet oglądali spotkanie Warty Poznań. Plus do tego Grzegorz Mielcarski, który doskonale zna tych wszystkich młodych piłkarzy, którzy się wybijają w polskiej Ekstraklasie, no bo pamiętacie, że przez wiele lat był ekspertem polskiej Ekstraklasy. Przecież współpracował z Kanał Plus, więc zna tych młodych, utalentowanych zawodników i na pewno to wszystko przekazał Fernan- Santosowi. I moi drodzy, no w ostatnim czasie oczywiście Portugalczyk spotkał się z krytyką, no bo wiele osób było zaskoczonych. No jak to, Fernando Santos nie był na meczu Lech kontra Fiorentina? No nie był. Nie był na spotkaniu tym Legia kontra Lech, również nie, nie był, ale najprawdopodobniej obejrzał i zobaczył te wszystkie spotkania. Tak na dobrą sprawę, gdy spojrzymy tak zero-jedynkowo na mecz Lech kontra Fiorentina, to najprawdopodobniej jedynym zawodnikiem, który by dostał powołanie, który grał w tym meczu, był Skóraś, który jednak w meczu z Fiorentiną no nie zaprezentował wysokiej formy. Wszystkie jego atuty zostały, bym powiedział, zneutralizowane. I tutaj warto także podkreślić, że w polskiej Ekstraklasie w Legii Warszawa grają tacy zawodnicy jak Kapustka, Wszołek, którzy grali w ligach zagranicznych, wrócili do Polski, próbują się odbudować, czy potencjalni kadrowicze jak Mike Nawrocki, który co prawda pauzował, czy Śliż, który no, wspina się coraz wyżej na ten wysoki poziom i coraz lepiej się prezentuje. Niewykluczone, że w najbliższym czasie tą polską Ekstraklasę opuści. Ale do czego właśnie zmierzam? Fernando Santos na samym początku, bym powiedział, tej swojej pracy dwa miesiące temu zrobił taki tour po polskiej Ekstraklasie. Pojawiał się na spotkaniach, oglądał, no i powiedzmy sobie szczerze, no nie był zachwycony tym poziomem polskiej e, ligi. Grzecznie powiedział, że najbardziej mu się podobali e, kibice. To jest doświadczony, bym powiedział, fachowiec, e, który, który no ma swoje lata, ale jednak zdobywał wielkie e, trofea. Ma od tego właśnie zaufanych ludzi, tych swoich portugalskich asystentów, plus do tego Grzegorza Mielcarskiego i jakby te swoje doświadczenie, te niuanse, no bo powiedzmy sobie szczerze, ten sześćdziesięcioośmioletni trener, który no, pracował z reprezentacją Grecji i Portugalii, no to on już w swoim życiu dużo pojeździł, powiedzmy sobie szczerze, już jest tak doświadczony, że no nie musi być na tych meczach polskiej Ekstraklasy, ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli chodzi o tą polską reprezentację, gdzie trzy czwarte naszej drużyny, jak nawet nie dziewięćdziesiąt pięć procent, to stanowią zawodnicy, którzy grają w ligach zagranicznych. A jeżeli chodzi o Ekstraklasę, no to z tej ligi trafiają rodzynki, a jeśli nie trafiają, to zaraz ci piłkarze, którzy potencjalnie mają być kadrowiczami, to zaraz wyjeżdżają z tej ligi i często w tej lidze są już tacy zawodnicy, którzy są po drugiej stronie rzeki, Grosicki, Jędza, Wszołek, którzy, którzy jakby już no raczej w tej reprezentacji nie będą grać, albo tacy piłkarze jak Kapustka czy Starzyński, którzy jakby byli za granicą, wrócili, próbują się odbudować i gdzieś tam z tyłu głowy myślą o tej reprezentacji. No i także są ci młodzi utalentowani zawodnicy jak Ben Lederman, Nawrocki, Śliż, którzy, Skóraś, którzy mogą być, grać w przyszłości w tej reprezentacji lub już grają i lada chwila wyjadą za granicę, więc, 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 więc Fernando Santos tą polską ekstraklasę ma cały czas, bym powiedział, na radarze, ale jednak podobnie jak, Ferna-, jak Paulo Sousa uznał, że jednak no nie będzie oglądał regularnie tej ekstraklasy. Jasne, no jeżeli chodzi o taki prestiż, Jak mówi Mateusz Borek, no to dobrze by było, gdyby właśnie portugalski trener pojawiałby się na tych spotkaniach polskiej Ekstraklasy. No ma pojawić się na właśnie finałowym tym spotkaniu Legia kontra e, Raków. Ale tak jak wam tutaj mm, podkreśliłem, ja nie mam pretensji do Fernando Santosa, że nie pojawia się na tych spotkaniach, dlatego że z tej polskiej Ekstraklasy no nie będziemy jednak po, powoływać masę zawodników do, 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 do tej kadry, a jeżeli chodzi o tych, tych innych pił, piłkarzy, no to nagle nam jakiś taki talent, piłkarz, który, który miałby, nie wiem, tych, tych zawodników, którzy są w pierwszym składzie, wygryźć, no na razie takich nie ma, więc, więc zaufajmy portugalskiemu trenerowi, który wygrał Mistrzostwo Europy, osiągał sukcesy z reprezentacją Grecji. Ja jestem pewny, że w pewnym momencie właśnie Grzegorz Mielcarski będzie w stanie, gdy dostrzeże jakiegoś utalentowanego zawodnika, to zwróci, powie to Santoszowi, zrobi dokładnie to samo, co robił właśnie Bobo Kaczmarek czy, czy, czy Dariusz Dziekanowski, kiedy właśnie Leo Beenhakker był trenerem polskiej reprezentacji. Ale pewna grupa dziennikarzy, m, która krytykowała Paulo Sousę, także właśnie tutaj krytykuje portugalskiego trenera, że idzie śladami swojego poprzednika. Ale ja powiem szczerze, że w tym momencie to nie jest problem, że były trener reprezentacji Grecji nie jest obecny na polskich stadionach. Ja tym bym się nie martwił, bo tak jak wam tu podkreśliłem, jest to fachowiec, który dzięki współpracy ze swoimi współpracownikami wyciągnie odpowiednie wnioski. Jeśli w tej ekstraklasie objawi się jakiś talent, będzie zawodnik, który będzie zasługiwał na to, żeby był powołany do reprezentacji, to zostanie powołany. Na pewno nie umknie wysoka forma i potencjał danego zawodnika Santoszowi i a w tym momencie nie ma aż tak, bym powiedział, takich diamentów, takiego zawodnika, którego my, eksperci czy kibice, no, z, no tak, tak właśnie uważam, że, że, to, że, że w tym momencie no, nie, nie ma takiego, takiego piłkarza, który byłby wielkim talentem i mógłby umknąć uwadze Santoszowi z uwagi na to, że ten nie pojawia się na stadionach. Grzegorz Mielcarski w razie czego przekaże to wszystko portugalskiemu trenerowi. Dla mnie większym problemem jest Jeżeli chodzi o polską reprezentację, to, że napastnicy nie strzelają bramek w swoich ligach, że niektórzy obrońcy nie grają. Gdy właśnie spojrzymy na te ostatnie minuty, Piątek i Milik nie strzelają. Robert Lewandowski na razie jest bez formy. Co prawda Piątek ostatnio ładnie asystował przy, przy, przy bramce kolegi. Milik wraca po, po tej swojej kontuzji, czyli jakby na razie nasi kluczowi snajperzy nie zdobywają bramek. Robert Lewandowski w ostatnim czasie ma taką serię po tej kontuzji nieudaną. To jest problem polskiej reprezentacji w tym momencie, czy także to, gdzie pojawia nam się następujące pytanie, kto za Salomona, moi drodzy, no bo doskonale zdajemy sobie sprawę, najprawdopodobniej, tak jak właśnie informuje w ostatnim czasie redaktor Wiśniewski, który, który mówi, że piłkarz Lecha Poznań najprawdopodobniej, no bo cud się nie zdarzy chyba, zostanie zdyskwalifikowany, więc Fernando Santos na tym musi się skupić, szukać potencjalnego partnera do pary właśnie z Bednarkiem. No miejmy nadzieję, że Kiwior zacznie grać, ale ten właśnie Kiwior nie gra. Niektórzy obrońcy, Bereszyński, Kasz, nie grają regularnie. To jest po problem polskiej reprezentacji i na tym Fernando Santos powinien się skupić, no ale moim zdaniem jestem ciekaw waszej opinii. Co wy ogólnie sądzicie o tym, że jakiego jesteście zdania? Czy uważacie, że to błąd Fernando Santosa, że nie pojawia się na stadionach Polski, że nie ogląda polskiej ekstraklasy z wysokości trybun? Ja uważam, że to aż tak bardzo na te wyniki polskiej reprezentacji nie wpłynie. No może z takiego punktu prestiżowego to nie jest zbyt fajne, no bo czasem jest tak, że gdy selekcjoner Fernando Santos pojawiłby się właśnie na stadionie, no to to wtedy piłkarze mm, są bardziej zmotywowani, bo selekcjoner i chcą się pokazać, choć czasem tak się też zdarza, jest druga strona tego medalu, nie, czasem piłkarze, gdy dowiadują się, że na stadionie jest selekcjoner i że potencjalnie ich ogląda, mogą się jakby no, nie wytrzymać tego psychicznie i nie zaprezentować tych swoich możliwości. To może działać właśnie w dwie strony. Ja jestem takiego zdania, że Fernando Santos nie przegapi diamentu, który pojawi się w polskiej ekstraklasie i nie musi co tydzień być na wszystkich spotkaniach polskiej reprezentacji, bo spokojnie to może zobaczyć z odtworzenia, bądź jego współpracownicy, do których ma zaufanie, przekażą mu odpowiednie wnioski.
po tym spotkaniu, a on jako fachowiec, fachur w pewnym momencie z tych, bym powiedział, informacji, które mu będą przekazywać jego asystenci czy Grzegorz Mielcarski, on wyciągnie odpowiednie wnioski. Za to właśnie dostaje, moi drodzy, konkretne pieniądze. Teraz przechodzę do drugiego punktu. O Santosie Wam już opowiedziałem. Druga sprawa. Robert Lewandowski w trzecim kolejnym spotkaniu nie zdobył bramki. No, w ostatnim czasie pamiętacie, że zmagał się z tą kontuzją pleców. Teraz właśnie w tym spotkaniu z Getafe no, miał nawet sytuację, nie wykorzystał jej, ale też jest w pełni usprawiedliwiony, bo trzeba wziąć pod uwagę, że no nie ma Dembele, mm, także do tego Rafinha jednak no, nie jest w najwyższej formie, czyli jeżeli chodzi o Barcelonę, Barcelona mimo tego, że no, prowadzi w La Liga, no to, no to prze, przeżywa taki kryzys, gubi punkty. No, po raz pierwszy od dwa tysiące ósmego roku zanotowali trzeci remis z rzędu, nie zdobyli bramki w trzech spotkaniach, co dla F C Barcelony to jest taka niecodzienna sytuacja. Brakuje przede wszystkim tej kreatywności, ale podobało mi się to w ostatnim czasie, gdy Xavi właśnie Roberta Lewandowskiego jakby no tak wspierał, mówił do niego, że cały czas na niego liczy, nie ma problemu, że nie strzela tych bram, bramek, tak jak wam tutaj opowiadałem, no jeżeli chodzi o Barcelonę, no w klubie z Katalonii, no nie ma takich kreatywnych zawodników, bym powiedział, no nie jest tak obsługiwany, nie ma takiego serwisu, jaki miał w Monachium, no bo, no bo tam jednak Da-, Dawid czy Koeman, moi drodzy, no dostarczali mu fenomenalne piłki, no i, no i ta symbioza, która była między Lewandowskim a Müllerem, no miała też wpływ. Tu, tu, tu ważne jest to, żeby właśnie pozostali zawodnicy F C Barcelony grali, no bo jak, jak właśnie nie ma Pedriego, te, te właśnie kontuzje, to to wszystko powoduje, że Robert Lewandowski nie strzela tych goli na mecz regularnie. Także w ostatnim czasie podoba mi się to, że jakby właśnie ta prasa hiszpańska, katalońska jakby zmieniła teraz jakby ten, ten, tą swoją drogę, bo to pamiętacie, że w ostatnim czasie, gdy Robert Lewandowski nie zdobywał tych bramek, no był krytykowany, że, że ten kryzys, że, że jakby więcej się po nim spodziewali. W ostatnim czasie właśnie jest teraz taka retoryka yy, z, z drugiej strony, że jakby jest yy, broniony właśnie Robert Lewandowski. Nie jest on maszyną, może mieć taki słabszy moment i nie zdobywać goli, ale ja jestem przekonany, że Robert Lewandowski w pewnym momencie, jak już wróci do składu właśnie Dembele, Pedri będzie pełni sił i inni koledzy jakby zaczną no, dostarczać mu piłki, będą dogrywać mu tak, jak dogrywano w Bayernie Monachium, to jestem przekonany, że tak jak kiedyś Ruud van Nistelrooy zacinał się, nie zdobywał bramek, to tak Robert Lewandowski zacznie według prawa serii zdobywać kolejne bramki. No to, to warto podkreślić, że jednak Liga Hiszpańska jest to silniejsza liga, ci obrońcy są zdecydowanie lepsi. No Robert Lewandowski między innymi właśnie biorąc pod uwagę tą kontuzję żebra, no przekonuje się o tym, że, że, że wcale to nie jest taka prosta liga. No i tak jak Wam tutaj wspominałem, no nie ma takiego serwisu, obrońcy są lepsi, La Liga jest zdecydowanie lepszą ligą od ligi niemieckiej, także inny klimat, inny trening, no inna forma żywienia, pierwszy rok w nowym klubie. No pamiętacie, że te, te pierwsze, ten pierwszy czas w Borussii Dortmund, kiedy Robert Lewandowski rywalizował razem z Barriosem, tym legendarnym napastnikiem Paragwaju, no też był początek trudny. Tutaj Robert Lewandowski jakby na takim entuzjazmie pierwsze trzy miesiące miał fenomenalne, no później od czasów Mistrzostw Świata jakby pojawił się taki kryzys, kontuzje, ta dyskwalifikacja, także plus do tego, że Barcelona jakby obniżyła loty, mm, także no, skrzydłowi grają gorzej, nie ten sam serwis i to wszystko wpłynęło na to, że jednak Robert Lewandowski nie strzela tych bramek e, tak e, wiele, no i pojawiła się krytyka, ale jestem przekonany, że w pewnym momencie Robert Lewandowski zacznie strzelać ten gol za golem. Z drugiej strony dobrze, że F C Barcelona mimo tych właśnie, bym powiedział, remisów dalej jest liderem, dzięki temu, że wypracowali taki, taki bym powiedział, no, taką dużą ilość punktów, plus do tego, że Real Madryt nie zawsze w tym sezonie zachwycał, no nie ma się czym martwić, bo ta przewaga cały czas, którą Katalończycy mają, no jest duża, a Robert Lewandowski w pewnym momencie się już moim zdaniem odblokuje. Jeżeli chodzi o polską reprezentację, no to do zgrupowania jeszcze kilka miesięcy, więc, więc, więc fajnie było, gdyby Robert Lewandowski odblokował się i także w kadrze zaczął strzelać gol za golem. No i wracając do Fernando Santosa, no to są problemy polskiej kadry. To, że Robert Lewandowski, Milik, Piątek nie strzelają bramek, że są kłopoty z obrońcami. Pytanie, kim zastąpić Salomona? Czy, czy Kiwior wreszcie zacznie grać regularnie w, w, w barwach kanonierów? Kto do Bednarka? No to, to są główne problemy Fernando Santosa, moim zdaniem. A teraz przejdę, moi drodzy, do Lecha Poznań. Postaram się Wam teraz tutaj nakreślić tą całą sytuację klubu z Poznania. Tutaj Wam opowiem o tym, że no ja jestem zachwycony postawą drużyny John van der Broma w europejskich pucharach. Tym, że właśnie mistrz Polski potrafił po wielu, wielu latach grać tyle czasu na wiosnę, że potrafił nawiązać do tych wspaniałych czasów Legii Warszawa, kiedy, kiedy Wojtek Kowalczyk z Legią Warszawa potrafił eliminować właśnie Sampdorię, Kiedy, kiedy tak długo grał właśnie na, na, na wiosnę. Tylko chodzi mi o to, że w tym najważniejsze, w tym najważniejsze jest to, co się wydarzyło, żeby jakby była pewnego rodzaju ciągłość. Lech Poznań zdobył masę punktów, tylko dla dobra polskiej piłki byłoby to, gdyby Lech Poznań w następnym roku powtórzył ten wyczyn, gdyby właśnie drużyna John van der Broma podążała tą drogą jak właśnie Bodo Glimt. Tu, to pamiętacie, że ten zespół potrafił w zeszłym roku podobnie zachwycać, tak jak to robił Lech Poznań w tym sezonie. No i właśnie zespół z Norwegii po, w tym kolejnym sezonie znów był w fazie pucharowej i ja mam nadzieję, że właśnie doczekamy się czegoś takiego, że Lech Poznań za rok znów powtórzy to, ten wynik, że znów będzie w podobnej, bym powiedział, fazie pucharowej, że znów będzie grał na wiosnę. Dzięki temu ta nasza liga będzie silniejsza. Pięknie byłoby, gdyby Legia i Raków również tak daleko do, dochodziły. No bo problem polskiej piłki jest taki, że te wspaniałe wyniki często są takie krótkoterminowe, że, taki, że do tej fazy ćwierćfinału no potrafiła wtedy, wtedy właśnie dojść Legia Warszawa, tych, tych kilkanaście lat te, temu, pamiętacie, na początku lat dziewięćdziesiątych. Lech Poznań dopiero po tym czasie to powtórzył, tak, tak jak mieliśmy, że była taka ciągłość, że jak Legia Warszawa była w Lidze Mistrzów, później był Widzew, no i później czekaliśmy no, do, do, do sezonu dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty, że Legia awansowała, wydawało się, że będzie taka ciągłość i znów nie mamy zespołu w Lidze Mistrzów. Dobrze było, żeby była taka, jeżeli chodzi o Lech Poznań, taka ciągłość, żeby ten ranking, który poznaniacy zbudowali, żeby jakby to, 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 to wszystko dalej potrafili w kolejnych latach grać na takim wysokim poziomie, tak jak było za czasów Bogusława Leśniodorskiego, jeżeli chodzi o Legię Warszawa, no bo był taki czas, że Legia Warszawa potrafiła co roku grać w tych rozgrywkach grupowych European League, później także do Champions League był ten ranking i dzięki temu właśnie wojskowi mieli taki ranking i mieli tą, no, można powiedzieć, szczęśliwą drogę do właśnie Ligi Mistrzów za czasów Ben Hassiego i także Jacka Magiery. I to, to jest właśnie najważniejsze i przede wszystkim, żeby ta drużyna nie została rozprzedana, no bo zobaczcie, już mówi się o tym, że Skóraś jest obserwowany przez między innymi klub Bruges, który ta drużyna podobno chce zapłacić sześć milionów euro. Pojawiają się skauci z Borussii Dortmund. Pewnie ten zawodnik, który już będzie miał niedługo dwadzieścia cztery lata, będzie chciał odejść, jakby będzie chciał być spieniężony. Okej, przyzwyczailiśmy się do tego, że Lech Poznań co jakiś czas jakby tych zawodników sprzedaje, ale ważne byłoby, żeby Szymczak, żeby Sousa, żeby Ishak, Karlström, także Murawski, czy pozostali inni zawodnicy, którzy jakby zapracowali na ten awans, Pozostali w Poznaniu, żeby Lech Poznań został wzmocniony i żeby ten ranking, który, który ta drużyna w tym sezonie wypracowała, żeby w przyszłym roku to powtórzyła. Dzięki temu ta nasza liga będzie silniejsza. No czekam na taką właśnie regularność. Ten, ten, ten przy, przy, przyszły sezon będzie, bym powiedział, decydujący. Ja jestem zachwycony tym, co John van der Brom robi. No tak jak zauważyliście, jest to fachowiec, który, który dzięki właśnie temu doświadczeniu, które nabył prowadząc Anderlecht Bruksela, także do tego jeszcze Genk i inne zespoły, które, które prowadził w rozgrywkach europejskich, ma ponad tych sześćdziesiąt spotkań w fazie pucharowej. To wszystko zaowocowało, sprawiło, że Lech Poznań no, osiągnął historyczny sukces. I jestem przekonany o tym, że jeżeli poznaniacy wzmocnią się, nie, nie osłabią się tak, jak pamiętacie, kiedyś osłabiała się Wisła Kraków, kiedy Kosowski, Kalu Uche odchodzili. Wisła Kraków nie wzmocniła się odpowiednio i przegrywała z Anderlechtem Bruksela. No mam nadzieję, że właśnie państwo Rutkowscy wyciągną wnioski i nie popełnią błędów Cupiała. Czy także można byłoby się cofnąć do czasów Legii Romanowskiego, kiedy, no pamiętacie, Legia Warszawa potrafiła awansować do Champions League, zachwycała nas w spotkaniach grupowych, potrafiła z tej grupy wyjść, grając z Blackburn, moi drodzy, i z Rosenborgiem, a potem została rozprzedana, więc, więc, więc mam nadzieję, że, że jakby te wnioski będą wyciągnięte. No i nie powtórzy się ten kazus Widzewa Łódź, kiedy właśnie znów także zawodnicy, wielu piłkarzy Widzewa Łódź po tym sukcesie, po tym awansie do Champions League za czasów Franka Smudy odchodzili do Bundesligi. Czy, czy też nawet ta Legia, którą prowadził Jacek Magiera, kiedy właśnie legioniści potrafili wyjść z trzeciego miejsca, wygrywając w pięknym stylu ze Sportingiem, później grali w Lidze Europy w fazie pucharowej z Ajaxem. No pamiętacie, że zawodnicy tacy jak Bereszyński, Guilherme, Radowicz, Wadisofa i wielu, wielu innych później tych piłkarzy szybko odchodziło, ta drużyna się zmieniała, no i, no i później był wielki problem przez kilka lat. Do czasów Czesława Michniewicza Legia Warszawa nie mogła awansować do tej fazy grupowej europejskich pucharów. No to jest właśnie ten problem polskiej piłki, że nasza liga jest pewnego rodzaju takim, bym powiedział, no, takim miejscem, gdzie te zagraniczne kluby szukają talentów. Gdy jakaś drużyna objawi się w pucharach, no to ta drużyna jest rozprzedawana i znów trzeba na nowo, nową drużynę budować, więc, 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 więc mam nadzieję, że będzie pewnego rodzaju kontynuacja, że, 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 że tak jak w tym sezonie, po tym mistrzowskim tytule Lech Poznań nie osłabił się, tylko wzmacniał tą drużynę, bo tak jak się mówi, że obecny skład Lecha Poznań jest najdroższy w historii, no i jeżeli chodzi o te finanse, no to, no to plus do tego warsztat i niesamowita fachura John van der Broma, to wszystko złożyło się na to, że poznaniacy osiągnęli historyczny sukces. Ale żeby właśnie ta polska piłka nasza była zdrowa, no to potrzebujemy taką kontynuację. Powinniśmy no, czerpać wzorce z Slavii Praga, czy właśnie, tak jak Wam mówiłem, z Bodo Glimt, czy z Viktorii Pilzno, bo te zespoły z lig o podobnym potencjale do naszego jednak potrafią te pieniądze dobrze inwestować i co roku te sukcesy powtarzać. No bo jeżeli właśnie Lech Poznań będzie to wszystko powtarzał i dołączy Legia Warszawa i Raków, no wielkie moje marzenie, przyszły sezon Raków, Legia, Lech w rozgrywkach grupowych, no i może, może Pogoń jak, jak najdłużej. Zobaczymy, jak, jak będą wyglądać te rozstrzygnięcia w tej lidze, bo tutaj Piast Gliwice pod batutą Vukovicia na wiosnę nas zach, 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 zachwyca i niewykluczone, że jeżeli tak dalej podtrzymają formę, no to może znów Piast Gliwice nas za, za, zachwyci i spróbuje zaatakować to czwarte miejsce. Nie będzie to wcale łatwe, ale no nie można tego wykluczyć. Ta jeszcze końcówka ligi będzie ciekawa. Jestem, ciek- jestem ciekaw waszego zdania. Co sądzicie o Robercie Lewandowskim, o jego braku formy, o, o tym, że się zaciął ten, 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 ten napastnik. Jak oceniacie ten jego ostatni czas w Barcelonie? Także jestem ciekaw, co sądzicie o Lechu, o tej drodze poznaniaków w Lidze Konferencji i także o Fernando Santosie. Czekam na wasze komentarze. Jeśli podoba wam się materiał, który nagrałem, pamiętajcie o łapce do góry. Tym wszystkim, którzy subskrybują mój kanał, serdecznie dziękuję. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, w najbliższym czasie u mnie na kanale będzie tutaj królować Liga Mistrzów. Potem dla Was będę komentował również spotkanie Lecha Poznań kontra Fiorentina, Polska Ekstraklasa, także N B A. To będą takie najbliższe materiały, które będą u mnie na kanale się pojawiać. Dziękuję serdecznie Wam za uwagę. Życzę miłego, udanego tygodnia. Do zobaczenia. Hej!